Witam wszystkich już tradycyjnie na kanale Mafia Pruszkowska, Mięśniak Mięso i zapraszam do oglądania najnowszego odcinka poświęconego naszemu ostatniemu filmowi z cyklu Kronika Zbrodni Złodzieje Samochodów. Jesteśmy dobrych kilka dni po, po premierze tego merytorycznego, zarówno moim, jak i wielu was, z was zdaniem filmu. Dzięki wielkie za wszystkie komentarze i wiadomości i na priv. Wasze opinie są dla mnie bardzo, bardzo budujące, jeszcze bardziej mobilizujące, a każda zasadna krytyka w pełni konstruktywna. Dlatego obiecuję, iż ten rok będzie obfitował w kilka ciekawych i ambitnych produkcji, bo podzielam wasze opinie, którymi zasypujecie mnie w wiadomościach, że tą drogą powinienem iść, a nie angażować się w gównoburzę. No niestety nie jest to ode mnie zależne, ale osobiście czuję, czuję się zobligowany do obrony prawdy, zatem automatycznie niekiedy muszę skomentować czyjeś zakłamane słowa bądź zrecenzować dziwaczną książkę czy jakieś głupie wystąpienie. Robię to już przecież od dawna, wystarczy spojrzeć na mój fanpage na Facebooku, gdzie już moje pierwsze wpisy stanowczo sprzeciwiają się zafałszowywaniu wielu zdarzeń z lat dziewięćdziesiątych. Premiera Złodziei Aut zbiegła się w czasie z kradzieżą samochodu naszego mistrza Janka Błachowicza, a wyprzedzając wasze pytania, bo takie do mnie dotarły, odpowiem, że nie ja mu <laughs> buchnąłem tego jeepa. Ale w ramach ciekawostki mogę dodać, iż w latach dziewięćdziesiątych wystarczyłoby kilka telefonów, dosłownie do głównych warszawskich paserów i jumaków, aby auto znaleźć w przysłowiowego trymiga. W późniejszym układzie, w późniejszym czasie układy ze złodziejami zaczęły się psuć, a to na skutek Nakładania kar finansowych za, za takie czyny przez żądnych łatwe, łatwego zarobku chłopaków z miasta. W ten sposób można było wykręcić aferę każdemu, dosłownie każdemu złodziejowi aut. Dlatego ten niepisany układ niestety odszedł w zapomnienie. Prawo złodzieja jest takie, że nie musi sprawdzać, czy auto kradnie i, i nawet jak zrobi to komuś nieodpowiedniemu, nie powinien ponosić konsekwencji ze strony miasta, a konsekwencje bywały różne. Od zwykłego po kradzież, to znaczy zabranie złota, które w zasadzie w, w tamtym czasie nosił każdy i, i oczywiście przejęcie fury. Bywało także tak, że w przypadku wspomnianego w filmie mojego byłego kolegi, kolegi Igora Eł, pseudonim Patyk, że zabranie złota i fury było tylko wstępem do, do docelowej kary finansowej z rzędu dziesięć do dwudziestu tysięcy dolarów. Zatem wierzcie mi, że w pełni rozumiem małolatów latających na fury, że nie przyznawali się czasami, że mają szukane przez miasto auto, bojąc się po prostu konsekwencji. No, w takim przypadku samochód wodował w jeziorze bądź zapłonął jak konar gdzieś na rubieżach miasta. W latach dziewięćdziesiątych kradzieże pojazdów były profesją, od której karierę w gangsterskim świecie zaczynało wielu późniejszych bossów i innych wysoko postawionych członków w hierarchii zorganizowanych grup przestępczych. Najlepszym, no myślę, że najlepszym tego przykładem jest Piotrek Sajur albo Rafał Szkatuła, moi koledzy notabene. Piotrek Sajur latał wtedy z Dreniakiem, zapaśnikiem z Gwardii, który obecnie siedzi. Był także w temacie Szkatuła razem z Czarnym i Bojarem. Niby byliśmy dla siebie konkurencją, aczkolwiek bez spiny i bardzo często ganialiśmy węgorze na zapleczu dyskoteki Stodoła na Batorego. Niestety obywa, obydwaj panowie siedzą obecnie w pudle, odsiadując wieloletnie wyroki i czekając na kolejne sprawy. Ja mam to szczęście, że w porę wytrzeźwiałem z gangsterskiego cienia mgły i dziś mogę być kronikarzem poczynań moich byłych kolegów.
Pytacie, skąd mam takie info na temat metod z lat dziewięćdziesiątych? No otóż jak, jak wiecie, ja latałem na fury kilka lat, w czasach, kiedy nie trzeba było jeszcze się nikomu opłacać. To były lata dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć. Kolega, z którym prowadzę rozmowę w filmie, to znany warszawski jumak i doskonale wie, o czym mówi. Niestety chcę zostać anonimowy, aczkolwiek mogę dodać, iż latał w bardzo znanej warszawskiej ekipie i zdecydowanie był profesjonalistą w swoim zawodzie. Dziś już jest na, na emeryturze i bardzo dobrze sobie radzi jako, jako przedsiębiorca. Ja osobiście w swoim życiu dwa razy odpowiadałem karnie za kradzieże aut. Pierwszy raz już w dziewięćdziesiątym czwartym roku w związku z tajemniczym zniknięciem prawie nowego auta klasy premium wtedy Audi V osiem z przepięknego krakowskiego rynku. Oczywiście metodą, jaką ogarnąłem auto, to była, to była metoda kompletnie wtedy w Krakowie nieznana, metoda nagrata. No i za ten czyn zostałem skazany na karę dwóch lat bezwzględnego pozbawienia wolności. Wyrok bardzo surowy z punktu widzenia działania prawa w tamtych czasach i, i mnie mało lata, bo miałem wtedy osiemnaście lat, oraz faktu, że wcześniej organy ścigania nie odnotowały żadnego mojego konfliktu z prawem, czy, czy, czy nawet jakiejkolwiek sprawy sądowej. Reasumując, pierwszy raz w życiu oczywiście od razu pajda i po złości, bo młody i krnąbrny mięśniaczek nie miał ochoty udostępniać danych osobowych kolegów z ekipy. Drugi mój wyrok to trzy lata odsiedziane na enkach, czyli byłem zakwalifikowany jako niebezpieczny. Dotyczył ten wyrok prawie nowej Toyoty Camry trzylitrowej na złotych literach. Tak, tak. Takie detale pamiętał świadek koronny w prokuraturze i w sądzie po dziesięciu latach od zdarzenia, o której zaborem metodą na wskoka pomówił mnie Igor Eł, pseudonim Patyk, i Paweł S., pseudonim Biały. Ciekawa historia, bo jak zeznał koronny i sześćdziesiątka jeździliśmy po Ursynowie, Mokotowym i w wymieniowym składzie Golfem trójką G sześćdziesiąt w poszukiwaniu adrenaliny, wrażeń oraz zielonych czterokołowych dolarów. Gdzieś tam w tych okolicach podłączyliśmy się jako ogon podjadącego wyżej wymienioną Toyotą warszawskiego biznesmena, który na wysokości restauracji Baszta na ulicy Puławskiej zapragnął, zapragnął nabyć gazetę i paczkę fajek w leżącym od ulicy kilka dosłownie metrów kiosku ruchu. Na jego nieszczęście nie zgasił silnika oraz nie, za, nie zabrał kluczyków. Auto odjechało w kierunku Piaseczna z piskiem opon i mięsożercą i patykiem na pokładzie. Coś ciekawe w kwestii superpamięci owych zeznających panów jest to, że po tylu latach pamiętali nawet, że sprzedaliśmy ten poszukiwany produkt japońskiej motoryzacji mojemu koledze Mariuszowi Przeszczepowi za kwotę sześciu tysięcy dolarów. Gratuluję pamięci i chylę czoła, bo ja nie pamiętam, co tydzień temu jadłem na, na kolację. Działalność przestępcy jumaka czy złodzieja aut polegała na permanentnym przebywaniu poza strefą komfortu, podejmowaniu każdego dnia ryzyka związanego z utratą wolności, zdrowia, a, a, a nawet życia. Każdy dzień spędzany w drogich lokalach, w towarzystwie pięknych dam, czy też poświęcany szpanowaniu, bujaniem się po dzielni, kozacką furą, kończony wieczorem konsumpcją najdroższych trunków, może zostać nagle, dosłownie nagle przerwany, a zgromadzony stan materialnego posiadania utracony w jednej chwili. Dlatego był to dobrze płatny zawód, potrafiący przynieść przychody rzędu nawet dwóch tysięcy dolarów dziennie. No oczywiście, jeżeli ktoś był w miarę pracowity. Więc pomyślcie, jakie, jakie to są kwoty dla w zasadzie nastolatka, bo na fury latało mnóstwo niepełnoletnich dzieciaków. Na co wydawali te kosmiczne kwoty? W większości według standardowego schematu: koks, balety, fury, hazard, ciuchy, wyjazdy. Jednym słowem anarchia ekonomiczna level master. Nikt rozsądny nie wydaje stu dziesięciu procent swoich zarobków, w tych, a tych inteligentnych chłopaków z głową było może jeden na dziesięć. Pracowali, żyli na poziomie, ale nadmiernie nie konsumowali swoich zarobków, żyjąc ponad stan. No, osobiście na palcach można policzyć tych, którzy inwestowali swój gruby hajs, większość go trwoniła, a dziś siedzą grube wyroki albo żyją za średnią krajową, z sentymentem patrząc na dziki zachód lat dziewięćdziesiątych. Także tańce, hulanki i swawole bogatych jumaków, złodziei i gangusów ogarniemy w osobnym materiale, bo jest to bardzo ciekawe, patrząc na wasze prośby i komentarze na ten temat. Także dopingujcie, bo to będzie mega odcinek, mega fajny odcinek. My w pewnym czasie byliśmy już tak rozbestwionymi gówniakami, że braliśmy też fury jedynie dla sportu, aby pochwalić się konkurencyjnej ekipie, że ogarnęliśmy coś, co nie było do ogarnięcia w postaci autobusu czy innego niesprzedawalnego w kosmos auta. To wszystko tylko po to, aby pokazać na mieście, że iloraz debilizmu wyssaliśmy z mlekiem matki, a, a potem jeszcze rozwinęliśmy się w tym kierunku. Co, co w naszych gówniarskich głowach było, że chciało nam się kraść coś, czego nie można, nie można sprzedać. Jedynie aby, aby tylko zaimponować konkurencji. Sami sobie możecie odpowiedzieć na to pytanie. W waszych komentarzach pod filmem przewija się ciągle temat mojej ewentualnej współpracy przy robieniu filmów z Mariuszem Szlachetem. Musicie zrozumieć jedną kwestię. Otóż problem jest taki, że ciężko się pogodzić z gościem, który niejednokrotnie wypowiedział kilka słów za dużo na mój temat. Ponadto tak naprawdę Mariusza produkcje są bardzo słabe jakościowo, niedoinwestowane i nastawione tylko na zysk przy praktycznie zerowych inwestycjach. To jest cienkie. Ja po prostu ja mierzę wyżej, dalej. Jestem już na, na etapie w miarę ciekawych produkcji, a ogranicza mnie tylko i wyłącznie budżet, bo jakiś podstawowy warsztat i mini doświadczenie mamy, robiąc w, w, w ostatnim półtora roku dziesięć ciekawych produkcji filmowych. Oczywiście nie wliczając sporej liczby Q and A. Przy okazji budżetu to chciałbym odnieść się do kwestii, bo widzę, że wielu z Was ma dość słabą orientację odnośnie finansowej strony prowadzenia kanału na YouTubie. Duża rzesza z Was jest przekonana, że YouTube to kraina mlekiem, mlekiem i miodem płynąca.
I może, by, mo, może tak było kilka lat temu, jak zaczynała Kryminalna Polska czy Mafia kropka p l. Obecnie w tej kwestii się mocno ukróciło i to najbardziej finansowo, a koszty pro-, produkcji filmu na poziomie wyższym niż film sprzed kompa praktycz-, praktycznie się podwoiły. Dla przykładu dodam, że nasz najdroższy film, wyświetlany rok, jeszcze się nawet nie zwrócił. Także nie ma na razie z tego kokosów. No ale zasięgi cały czas rosną, więc już wierzę, że pojawi się za chwilę poważny inwestor chcący współtworzyć naprawdę gruby i rzetelny projekt filmowy. No bo inne nas nie interesują. Myślę, że to kwestia czasu i doszlifowania naszych umiejętności. Jeżeli już jednak mowa o lokowaniu produktu, to wspomniane w filmie Empum dziewięćdziesiąt jeden to warsztat samochodowy mojego przyjaciela z lat dziewięćdziesiątych, który niejednokrotnie pomagał nam w utrzymaniu stanu technicznego naszych, naszych fru-, fur w latach dziewięćdziesiątych i wyprzedzając teorię spisku, co po niektórych właściciel nic z nami nigdy nie robił nielegalnego. Ma z, z racji faktu, że wychowywał się na Rakowcu, nawet nie płacił haraczu. Także jakbyście potrzebowali uczciwego, rzetelnego warsztatu, nie za miliony, to polecam warsztat na ulicy Szczęśliwickiej na Ochocie. Właścicielem jest Marek, w porządku gość. W waszych wiadomościach pyty-, pytacie także o, o Rutkowskiego, który w tamtych latach zajmował się głównie odzyskiwaniem skradzionych aut. No otóż miał on tam wtedy na swoim koncie jakieś pojedyncze sukcesy, no ale mówiąc kolokwialnie, to, to był za cienki w uszach na nas. Osobiście spotkałem go kiedyś, jak przyjechał razem z poszkodowanymi na rozkminkę w sprawie wykupki. Nikt kompletnie z nim nie chciał rozmawiać. Na szczęście był grzeczny, bo jakby wtedy zaczął urować, tak jak to dziś potrafi, to dostałby od chłopaków z liścia. Nikt, nikt go poważnie nie traktował, zaś, zaś Jumakom bardzo uprzykrzała życie grupa Moskit, Gepard czy Wektor. To były specjalnie powołane grupy do walki z przestępczością samochodową.
plagą lat dziewięćdziesiątych. Zazwyczaj składały się z czterech ludzi, dwóch policjantów z drogówki z umiejętnością pościgu oraz dwóch antyterrorystów. Poruszali się pojazdami oznakowanymi, takimi jak Opel Vectra, ale, ale cywilnymi także, Volkswagen Vento, Golf, Transporter i inne. Byli na, na bieżąco, informowali przez pozostałe służby o, o, oraz pa, patrole i posiadali wiedzę operacyjną, czym jaka grupa się poruszała na robocie. Znali twarze, dane jumaków i wiedzieli, gdzie są atrakcyjne złodziejskie miejscówki. Spotkanie trzech, czterech latających małlatów z, na przykład z moskitami polegało na zatrzymaniu i glebo, glebowaniu małlatów oraz przeszukaniu pojazdu w celu znalezienia gratów. No, za to trafiało się najczęściej na dołek, aczkolwiek były pojedyncze przypadki aresztowania i, na, i nawet sankcji. Oczywiście małolaci prześcigali się w pomysłach, gdzie ukryć saszetkę z gratami, bo cały komplet mógł kosztować nawet tysiąc dolarów i więcej, więc szkoda by było go stracić. Pamiętam, jak pewnego razu byliśmy na, na gościnnych występach, chyba to było w, w Olsztynie, Mitsubishi Coltem z moim świętym pamię- pamięci kolegami Kapslem, Adamem, Jackiem. Zdążyliśmy wjechać, zrobić dosłownie dwie rundki po mieście. Psy szybko się zorientowało i zatrzymali nas na głównym skrzyżowaniu. Odbyło się to w samym centrum. Zajechali nas trzema sukami na bombach. Oczywiście standardowo gleba i podróż na komendę w celu przeszukania auta. Moje przekonanie graniczyło z pewnością, że znajdą graty, a my polecimy na czterdzieści osiem godzin na dołek. Całe szczęście gratami opiekował się Kapsel, który, który był chudy jak patyk i tylko jego chudym rączką udawało się wcisnąć mandżur z gratami na lewe tylne zakole poprzez wyjęty taki specjalny plastik uchwytu w drzwiach. Żaden pies nawet z lusterkiem i latarką nie był w stanie tego powtórzyć. Kipisz był solidny, kilkugodzinny. Potem przesłuchanie. No oczywiście żaden z nas nie przyznał się do, do, do tego, po co przyjechaliśmy do tego miasta, więc musieli nas wypuścić. Podobny fart mieliśmy w Poznaniu, do którego jeździliśmy przynajmniej raz na dwa tygodnie, z tą różnicą, że tam cisnęliśmy Hondą C R X srebrną na, na podobnym patencie.
Dziś z tego miejsca dziękuję Wam wszystkim za zasięgi w postaci subskrypcji kanału. Dobiliśmy do czterdziestu tysięcy. Ciągle jednak, a mianowicie siedemdziesiąt procent naszych widzów według statystyk YouTube'a nie wcisnęło przycisku subskrypcja i dzwoneczka, do czego zachęcam. Z punktu widzenia twórcy jest to bardzo istotne, bo każdy nowy subskrybent pozwoli na zwiększenie zasięgów kanału, a co za tym idzie, zmobilizuje nas do ciężkiej roboty nad filmami. Ponadto wielkie dzięki dla mojej ekipy w osobie Mikołaja, Przemka i jeszcze jednej bardzo wyjątkowej, anonimowej osoby, bo bez, bez nich nie dałbym rady. Jesteście niezastąpieni. Super, że mogę na was liczyć. Dla mnie jesteście kotami. Jeszcze jedna uwaga do moich widzów i, czy, i czytelników. Zawsze jest tak, że po każdej premierze filmu, aby już prawie dziesięć, dziesięć nie, nie licząc dwudziestu Q and A, zgłaszają się ludzie, którzy chcą opowiedzieć swoją historię w poruszanym temacie. Fajnie, bardzo fajnie, ale dlaczego dopiero po premierze? Nasze projekty nie są tajemnicą i zawsze, nawet jak mamy sporo świadków chcących podzielić się z nami, współ-, współtworzyć film, to powtarzam, zawsze dajemy ogłoszenia na naszych społecznościówkach o planowanym projekcie z informacją i zaproszeniem do projektu. Każdy może wystąpić incognito, my to szanujemy, traktujemy bardzo poważnie, także wasza, wasza pomoc jest nieoceniona. Proszę Państwa, pytacie często, czy ujawniamy wszystkie zdobyte informacje. Nie, wszystkie. Czasami wychodzą różne okoliczności dotyczące osób postronnych, dlatego staramy się nikogo niewinnego nie skrzywdzić. Staramy się poznać jak najlepiej historię danego wydarzenia i osoby i przekazać to Wam, widzom, w najbardziej atrakcyjnej postaci, bez zbędnych pierdoletów. To by było na tyle w dniu dzisiejszym. Standardowo zadawajcie pytania pod filmem w komentarzach, a z przyjemnością na nie odpowiem. Podawajcie też swoje sugestie odnośnie następnych produkcji filmowych. Także z fartem, mordeczki moje kochane, i pamiętajcie o subskrypcji. Elo!